Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi, zwracam się do Was z wielką prośbą, wielkim zaproszeniem, wielkim wołaniem naszego serca, kapłańskiego serca, księdza Piotra Glasa, którego nie muszę przedstawiać, księdza Józefa Niżnika, proboszcza ze Strachociny, osobistego przyjaciela świętego Andrzeja Boboli, który bezpośrednio przecież do niego mówił bardzo ważne treści dla Polski, dla Polaków, że chce być czczony jako główny patron Polski, jako ten, który chce Polskę w szczególny sposób chronić i bronić przed wszelkim złem. 23 lipca w Strachocinie ksiądz Józef Niżnik, ksiądz Piotr Glas i ja zapraszamy wszystkich tych, którzy chcą się modlić za Polskę, chcą modlić się o Boże błogosławieństwo dla Polski, dla których sprawa Polski jest bardzo, bardzo ważna. Błogosławieństwo, ochrona przed wszelkim złem. Wiecie bardzo dobrze, że jesteśmy w czasie, w którym bardzo wiele ciemnych sił, mocy piekła, mocy zła chce Polskę w szczególny sposób wykorzystać do swoich złych, niecnych celów. Musimy bronić Polski. Musimy walczyć o to, aby Polska była Polską. Musimy walczyć na modlitwie, różańcem w ręku, w całkowitym zaufaniu Matce Bożej, żeby Polska, tak jak powiedział Pan Jezus siostrze Faustynie, jeśli będzie posłuszna mojej woli, wywyższę ją ponad wszystkie narody, z niej wyjdzie iskra, która przygotuje moje powtórne przyjście. Ta iskra będzie iskrą maryjną, to będzie Maryja i pokolenie maryjne, pokolenie niewiasty, które ona chce w szczególny sposób kształtować właśnie tutaj, w naszej ojczyźnie, abyśmy rozpromienili tą iskrę, rozpalili tą iskrę maryjną na cały świat. Ale źródło tej iskry jest tutaj w Polsce. Dlatego jest tak ważne, abyśmy wszyscy się jednoczyli w naszej ojczyźnie na szczególnej modlitwie. Kolejny raz 23 lipca w Strachocinie ksiądz Piotr Glas, ksiądz Józef Niżnik, proboszcz parafii i ja zapraszam wszystkich Was do wspólnej modlitwy, wielkiej modlitwy za naszą ojczyznę. 23 lipca Strachocina, godzina 10. Rozpoczynamy.